A wiadomość prawa Wszechświata w ten dzień. W tym filmie chcę podzielić się komunikatem, który przekracza granice ludzkiego doświadczenia. Ta wiadomość jest przekazywana przez istoty niebiańskie, nosicieli mądrości i boskiej miłości. Niesie ze sobą ważne wieści i inspiracje dla tych, których myśli były zajęte. Ta osoba podjęła decyzję i niedługo skontaktuje się w celu rozmowy. Serafini przewidują, że ta rozmowa przyniesie radość i zadowolenie twojemu sercu. Te niebiańskie istoty działają jako pośrednicy między światem ludzkim a boskim. Rozumieją one złożoność naszych połączeń i dostrzegają niewidzialne dynamiki, które łączą dusze. W tym momencie ujawniają, że ta osoba, która była stałym punktem twoich myśli, podjęła kluczową decyzję. Wyobraź sobie anioły jako przewodników w naszej emocjonalnej podróży, prowadzących nas z miłością i mądrością przez wyzwania serca. Wiadomość o tym, że ta osoba chce rozmawiać, jest wezwaniem do oczekiwania i przygotowania. Serafini zachęcają cię do podjęcia tej rozmowy z otwartym sercem i umysłem pełnym otwartości. To szansa na wyjaśnienie i wzajemne zrozumienie. Radzą ci, abyś podszedł do niej z współczuciem i uważnym słuchaniem, ceniąc rozwijanie się i ewolucję relacji międzyludzkich. Serafini chcą również, abyś wiedział, że wszechświat jest po stronie tego połączenia. Są jak kosmiczni architekci, organizujący wydarzenia w twoim życiu tak, aby te chwile komunikacji były znaczące i produktywne. Nawet jeśli dotarcie tutaj wiązało się z niepewnością, anioły przypominają, że każdy krok był konieczny, aby doprowadzić cię do tego kluczowego punktu. Ten komunikat od serafinów to także przypomnienie o znaczeniu autentyczności. Pokazują, że istotne relacje kwitną, gdy opierają się na szczerości i otwartości. Dlatego przygotowując się do tej rozmowy, rób to z uczciwością i odwagą, uznając wartość dzielenia się prawdziwymi uczuciami i myślami. Ponadto serafini zachęcają cię, abyś był otwarty na to, co ta rozmowa może przynieść. Są przewodnikami możliwości i szans, przypominając, że choć dobrze jest mieć pozytywne oczekiwania, ważne jest gotowość do przyjęcia wyników, jakiekolwiek by one nie były, z wdziękiem i zrozumieniem.
Przyjmij ten komunikat od serafinów jako boski dar. Osoba, która zajmowała twoje myśli, już podjęła decyzję i wkrótce się z tobą skontaktuje. Anioły są jak strażnicy twojego serca i przewidują, że ta rozmowa przyniesie zadowolenie i jasność. Przygotuj się do tej wymiany słów z miłością i akceptacją, ponieważ jest to wyraz troski. Jeśli ten film dostarczył Ci inspiracji, nie zapomnij zapisać się na kanał Prawo Wszechświata, aby nie przegapić żadnej treści. Niech Bóg błogosławi wszystkich. Kończę tutaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie.